Moi drodzy, to jest nasza kolejna, druga w tym roku katecheza, takie króciutkie rozważanie, które ma nas pobudzić, ma nam przypomnieć te fundamenty naszej wiary, bo często powtarzamy, tak, ja jestem wierzący. Są i tacy, którzy mówią tak, proszę księdza, jestem wierzący, ale nie praktykujący, bo praktyka mi jest niepotrzebna, sam się z Panem Bogiem dogadam. No to są takie wynalazki XX wieku chyba, które przeszły na XXI wiek, natomiast tak jak nie można powiedzieć, że jestem żyjącym, ale nie będę oddychał, bo się pogniewałem na ten tlen, na to powietrze, które jest wokoło mnie i przestanę oddychać. Mamy pełną świadomość, czym się to skończy i nie trzeba będzie czekać długo. Wystarczy 4-5 minut bez oddychania i koniec z nami. Tak samo jest z naszą wiarą. Jeżeli mówisz, że jesteś wierzący, a jednocześnie deklarujesz, że jesteś niepraktykujący, to jesteś zwykłym kłamcą, bo nie można wierzyć, jednocześnie odrzucać to, w co wierzymy. Moi drodzy, katecheza jeszcze tytułem takiego wstępu. Ktoś zapytał, to co już nie będzie tych wieczorów nikodemowych? No to są właśnie te wieczory nikodemowe, które w tym roku mają taką nową odsłonę katechezy z biskupem i idziemy taką ścieżką prawd wiary, później sakramentów, później takich tematów, które są takie dość oczywiste, bo pewnie gdybym zapytał za chwilę was i siebie przy okazji, ile jest sakramentów, każdy bez słowa zawahania powiedziałby, że jest ich 7. Gdyby przyszło je wymienić, byłoby już troszeczkę trudniej. Niektórzy by mieli problemy z kolejnością, niektórzy z nazwami, ale jakoś byśmy się próbowali odnaleźć. I problem polega również w tym i na tym, byśmy nie przeżywali takich swoistych rozterek, o których mówił mi dzisiaj podczas zajęć ksiądz diakon, bo mieliśmy dzisiaj zajęcia seminaryjne i właśnie dzielił się swoimi doświadczeniami. Mówi, że był na zaproszenie we wspólnocie ewangelickiej i w tej wspólnocie ewangelickiej ksiądz prowadzący zajęcia katechetyczne dawał na zasadzie losowej fragment Pisma Świętego osobie, która była obecna na tej katechezie i z króciutkim pytaniem, czego dotyczy ten fragment. I te osoby pięknie recytowały i pokazywały, że są bardzo czynnie i żywo zaangażowane w swój rozwój duchowy. Niestety, i to wtedy właśnie ksiądz diakon powiedział, że zrobiło mu się tak przykro, tak Chłodno na sercu, bo zdał sobie sprawę, że jak wielu z nas uczestniczących w coniedzielnych mszach świętych, ale również żyjących w przestrzeni normalnie, mówiących o sobie, że jestem osobą wierzącą, ma ogromne luki w tym zakresie i nie miałoby nawet pojęcia, co odpowiedzieć na pytanie zadawane przez swojego duszpasterza. Zatem idźmy dalej. Dzisiaj druga katecheza na temat tych najbardziej fundamentalnych zasad, prawd wiary, prawdy wiary. Wyznaj swoją wiarę. Przed tygodniem mówiliśmy o wyznaniu apostolskim, mówiliśmy o różnicy między składem apostolskim, czyli tym wyznaniem wiary, które odmawiamy w tak zwanym pacierzu, odmawiamy podczas takich modlitw jak różaniec, jak koronka do miłosierdzia Bożego, a wyznaniem wiary, które jako credo, czyli właśnie wyznanie swojej wiary, w każdą niedzielę i uroczystość wspólnie, razem, pięknie na mszach świętych recytujemy. Jest jeden Bóg. I na temat jedności Boga i tajemnicy Trójcy Świętej dzisiaj, o Bogu, który jest sędzią sprawiedliwym, powiemy sobie na końcu tej serii naszych rozważań na temat prawd wiary. Moi drodzy, zatem pragniemy zagłębić się w tajemnicę tej najtrudniejszej, ale jednocześnie największej prawdy naszej wiary, w tajemnicę Trójcy Przenajświętszej. I aż się prosi, żeby wam przypomnieć sobie przy okazji to wielkie zadanie, które przed wiekami postawił sobie Augustyn, który przyjął wiarę w Jezusa Chrystusa dzięki determinacji swojej mamy, świętej Moniki, która modliła się o łaskę wiary dla niego, to by się nawrócił i przyjął chrzest. Kiedy przyjął chrzest, a był wtedy już filozofem, był człowiekiem ogromnie, znakomicie rozwiniętym intelektualnie, postawił sobie za główne zadanie, jeszcze wtedy nie dostrzegając tych subtelności wynikających z głębi tajemnicy Trójcy Przenajświętszej, że skoro tyle poznał w swoim świecie, skoro poznał Arystotelesa, całą historię filozofii i całe poglądy filozoficzne wszystkich filozofów ówczesnego świata miał w małym paluszku, skoro wiedział wszystko niemalże na temat funkcjonowania świata w ówczesnym czasie, to postawił sobie za cel główny, już jako chrześcijanin, wyznawca Jezusa Chrystusa, że zgłębi na tyle, na ile to jest możliwe, tajemnicę Trójcy Świętej. Pamiętacie, bo wiele razy w różnych okolicznościach przywoływaliśmy ten kazus, kiedy on tam sobie chodził nad Morzem Śródziemnym, pięknym brzegiem Morza Śródziemnego, medytując nad tajemnicą Trójcy Przenajświętszej i zobaczył małą dziewczynkę, która muszelką przelewała wodę z morza do małego, małego wykopanego w piasku dołka.
Zaintrygowało to Augustyna i zapytał: a co ty robisz? Dziewczynka odpowiedziała: przelewam morze do tego dołka. Więc on za chwilę odpowiedział: ale to się nie da. Widzisz, jakie jest ogromne morze, a ty masz taki mały dołeczek. Nie ma takiej możliwości, żeby ta woda z tego morza zmieściła się w całości do tego dołka. I wtedy ta dziewczynka odpowiedziała coś, co dało dużo do myślenia Augustynowi. Prędzej ja przeleję morze do tego dołka, niż ty dogłębnie zbadasz istotę Trójcy Przenajświętszej. I ta dziewczynka zniknęła. Mamy świadomość, że był to wysłannik nieba, który chciał ustawić w sposób właściwy myślenie tego wielkiego myśliciela i świętego w Chrystusowym Kościele. Moi drodzy, to jedna z największych tajemnic naszej religii, którego pełne zrozumienie na pewno, moi drodzy, nie wydaje się możliwe dla naszego ludzkiego umysłu. Nie jesteśmy w stanie pojąć i zrozumieć istoty Trójcy Przenajświętszej. Jednakże poprzez modlitwę, poprzez rozważanie możemy starać się lepiej zrozumieć i coraz bardziej doceniać tę niepojętą jedność Pana Boga. Bo przecież tak na chłopski rozum, mówiąc językiem w żaden sposób nieprzystającym do dzisiejszej tajemnicy, na chłopski rozum, jak można sobie wyobrazić, że jest jeden Bóg i trzech, są trzy osoby, ale jest jeden Bóg. Jak możemy pojąć tę tajemnicę? Jak możemy to opisać? Też z tego powodu między innymi wyznawcy takich religii jak islam mówią o nas, że my nie jesteśmy monoteistami, że jesteśmy religią politeistyczną, ponieważ mamy trzech bogów, a nie jednego Boga. Boga, którego nazywamy Ojcem, Boga, którego nazywamy Synem, Jezusa Chrystusa, a oni go uznają za proroka i mówimy również o jakimś Bogu, którego nazywamy Duchem Świętym. A to jest jeden Bóg. Moi drodzy, dogmat o Trójcy Najświętszej jest tym najważniejszym z dogmatów, który wyznacza naszą wiarę. Jeżeli nie przyjmujemy wiary w Trójcę Przenajświętszą, przestajemy być chrześcijanami. To jest ważna informacja dla nas wszystkich, bo my w XXI wieku szukamy różnych rozwiązań, również szukamy różnych wspólnot i docieramy czasami do wspólnoty, która odrzuca, która ma pewne gesty, które są podobne do gestów sakramentalnych, jak powiedzmy chrzest, chrzcimy.
Gdzieś tam w jakiejś wannie, w basenie chrzczą. Ale nie chrzczą w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, czyli nie chrzczą w imię Boga jednego w Trójcy Przenajświętszej, ale kąpią tego swojego kandydata do swojej wspólnoty w wodzie i ta kąpiel oczyszczająca ma tylko pewną symbolikę przypominającą to, czym jest święty sakrament chrztu. O sakramentach kilka tygodni później. Dlatego też jest to bardzo ważne, byśmy sobie uświadomili, że jeżeli ktoś mówi, że wierzy w imię Ojca i Syna ma i mateczkę, to nie jest chrześcijaninem, to nie jest wyznanie chrześcijańskie. Warunkiem wyznania chrześcijańskiego jest wiara w dogmat, to jest ten podstawowy, pierwszy dogmat wyznaczający naszą wiarę. Wiara w Boga w Trójcy Świętej Jedynego, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I mówimy Amen. Czy to będzie w imię Ojca i Syna i tak jak my chcemy na Zachodzie, lewe ramię i Ducha Świętego, Amen. Czy odwrotnie jak chcą na Wschodzie, to już nie ma większego znaczenia. To jest pewien niuans międzywyznaniowy, ale i jedni, i drudzy są wyznawcami Chrystusa. I katolicy, i prawosławni jesteśmy wszyscy z tej samej wspólnoty wyznającej Trójcę Przenajświętszą, która mówi o sobie, że jest wspólnotą chrześcijańską. Ojciec, Syn i Duch Święty stanowią jedno niepodzielne Boże istnienie. Tutaj dochodzimy do murów, którym możemy teraz stukać i stukać i stukać głową i czym chcemy i niestety nic więcej nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, a jednocześnie istnieją jako trzy osoby boskie. I to jest ten fragment teologii, ten fragment tajemnicy Bożej, która na tym etapie naszego pielgrzymowania nie da się nam bardziej wytłumaczyć, bo my sięgamy tyle, tylko tyle, ile Pan Bóg nam dał w swoim objawieniu, czyli w Piśmie Świętym. Od pierwszej księgi Genesis aż po ostatnią księgę Apokalipsy. Nic więcej na ten temat nie jesteśmy w stanie powiedzieć. Więc w tym momencie również wracając jeszcze na chwilę do tego, co powiedziałem, że warunkiem wiary chrześcijańskiej jest wiara w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ci, którzy mówią, że tylko wierzą w Ojca, Boga Ojca i tylko Boga Ojca uznają, też niech uważają, bo to oznacza, że przestają być chrześcijanami. Można mieć szczególną pobożność do poszczególnych osób boskich, do Ojca, Syna i Ducha Świętego. Natomiast jeżeli zaczynamy z tej przestrzeni wiary usuwać gdzieś tam na margines dwie osoby boskie, to w tym momencie niestety nie idziemy w kierunku chrześcijańskim, ale w kierunku jakiejś dziwnej sekty.
Moi drodzy, istnieją trzy osoby boskie, ale jeden Bóg. Osoby, które nie są trzema bogami. To nie jest tak, że to jest tata, mama i dziecko. To są trzy osoby. Jednocześnie trzy jednostki ludzkie. Mówimy o dzieciach, mamie, tacie i dziecku. W przypadku Boga jest zupełnie inaczej. Trzy osoby, ale jest jeden Bóg. I to jest bardzo ważne, aby z naciskiem powtarzać właśnie tę prawdę, która wymaga od nas przyjęcia nie tylko na poziomie mojego rozumu, ale również mojego serca, mojej wiary. Kiedy mówimy o Bogu, kiedy mówimy, że wierzymy w Boga, że się do Niego modlimy, mamy zawsze na myśli trzy osoby. Ojca, Syna i Ducha Świętego. Te trzy osoby odbierają jednakową cześć i jednakową chwałę. Żadna z nich nie jest ważniejsza, bardziej boska od pozostałych. I nie ma tutaj czegoś takiego, że Ojciec jest ważniejszy od Syna, a Syn jest ważniejszy od Ducha Świętego, a Duch Święty jest ważniejszy od Ojca. One stanowią pełną, absolutną, doskonałą jedność, której my swoim rozumem pojąć nie jesteśmy w stanie. Moi drodzy, poza tym, kiedy stajemy wobec tajemnicy Trójcy Przenajświętszej, Bóg nie mówi nam, nie wiem, odsuń na bok swoją inteligencję, nie próbuj zrozumieć. Nie, moi drodzy, przeciwnie. Skoro obdarzył nas inteligencją, to w tym celu, abyśmy się nią posługiwali, abyśmy ją rozwijali we wszystkich absolutnych dziedzinach. Należy zatem używać swego rozumu, ale z ogromną pokorą i świadomością własnych ograniczeń. Panie Boże, doszedłem do granicy, dalej nie jestem w stanie. I wtedy Bóg mówi, wierz, zawierz mi, zaufaj mi. I na tym polega nasza wiara, na tym polega zdawanie tego Bożego egzaminu, przed którym my jako ludzie tutaj na ziemi jesteśmy postawieni. Bo gdybyśmy mieli wszystko odkryte, gdyby było wszystko jasne, to w jaki sposób zasłużylibyśmy na wejście do Królestwa Niebieskiego? Tylko na zasadzie takiej, że jesteśmy stworzeniami stworzonymi przez Boga, no mrówki też zostały przez Boga stworzone. Inne istotki też zostały przez Pana Boga stworzone, które czasami są ważniejsze w całym łańcuchu niż my ludzie. Ktoś powie, biskup zwariował. Nie, nie zwariowałem. Absolutnie nie. Jeśli w obliczu tajemnicy jedynego Boga w trzech osobach powiem sobie, to niemożliwe, coś podobnego nie może istnieć, Moje siostry i bracia, pozostaniemy na poziomie naszej skromnej, bardzo ograniczonej w tym momencie inteligencji, z naszego poznawania, dzięki któremu poznajemy otaczający nas świat, będziemy się tak po tym poznawaniu bardziej ślizgać po powierzchni. Jeżeli więc wierzymy, jeżeli zgodzimy się uznać rzeczywistość, której nie rozumiemy, która nas absolutnie przewyższa, możemy w ten sposób i tylko tą drogą, kawałeczek po kawałeczku przenikać w głąb tajemnicy Trójcy Przenajświętszej. I tutaj jawi się pytanie, dobrze, okej, przyjmuję wiarę, przyjmuję tajemnicę Trójcy Przenajświętszej, tak jak ona jest zapisana w dogmatach, jak wynika z objawienia Bożego, ale czy będzie mi dane, abym kiedyś, kiedy przejdę granicę życia i śmierci, kiedy trafię do domu Ojca, jak pięknie mówimy o naszej eschatologii, czy będzie mi dane, żebym poznał Trójcę Przenajświętszą i jej tajemnicę w sposób tak należyty i tak pełny, żebym już nie miał żadnych wątpliwości? I tutaj przychodzi znów z pomocą objawienie Boże i teologia, bowiem każdy z nas otrzymuje tyle łaski, ile nam jest potrzebne. To oznacza, że również tam po śmierci, w wieczności otrzymamy tyle darów, które sprawią, że będziemy absolutnie szczęśliwi. Bo dla jednego wyjaśnienie, które skończy się w dwóch zdaniach dotyczące, jak jest zbudowany samochód, będzie w zupełności satysfakcjonujące. A dla takiego człowieka, który jest nazywany umownie grzebkiem, który jest bardzo ciekawy, dociekliwy, wyjaśnienie, które zostanie zawarte w wielu tomach opisujących szczegółowe działanie poszczególnych mechanizmów, dopiero wtedy będzie wystarczające. Więc w zależności od naszego otwarcia, naszego również intelektualno-duchowego zaangażowania w chęć poznania Trójcy Świętej tutaj na ziemi, w takim stopniu ta tajemnica przed nami zostanie odkryta tam, po drugiej stronie. W takim stopniu, w jakim my tu na ziemi do tego poznania się przygotujemy. Moi drodzy, Trójca Święta nie jest jedynie więc takim, nie wiem, idąc znów dalej tropem świętego Augustyna, takim filozoficznym abstraktem, ale jest źródłem życia, jest źródłem miłości, jest źródłem absolutnej, cudownej, pełnej harmonii, której nie pojmujemy. Ojciec daje życie Synowi, jak widzimy z objawienia. Daje życie Synowi, a z ich miłości Ojca i Syna rodzi się Duch Święty.
Moi drodzy, dlaczego Bóg jest jedyny, a jednocześnie w trzech osobach? Otóż Trójca Święta ukazuje jedność odrębności. Ojciec, Syn i Duch Święty nie są jakimiś oddzielnymi bytami, lecz są jednym wspólnym istnieniem. I to jest taki model, który podkreśla znaczenie jedności w różnorodności. Strasznie to trudne do zrozumienia, ale po to jest nam tutaj potrzebna ta najgłębsza i najcięższa w swym kalibrze wiara. Zrozumienie, że Trójca Święta nie jest sprzecznością, lecz jest takim wyrazem nieskończonej miłości i wspólnoty, jako ludzie ograniczeni myślowo, bo w tym momencie możemy spokojnie o sobie powiedzieć: tak, jesteśmy ograniczeni myślowo wobec tajemnicy Trójcy Świętej. Trudno jest to ograniczyć, ale to właśnie w tej tajemnicy ukazuje się ogrom i wielkość Pana Boga, w tajemnicy Trójcy Świętej. Moi drodzy, co zrobić, aby pobudzić naszą relację do Trójcy Świętej, aby ta nasza relacja nie była tylko relacją z Synem, którego wielbimy każdego dnia podczas mszy świętej, żeby nie była tylko relacją z Duchem Świętym, którego wielbimy uczestnicząc w grupach odnowy w Duchu Świętym, nie była tylko relacją z Ojcem, z Bogiem Ojcem, którego niektóre grupy w sposób szczególny uwielbiają i wywyższają. Co mamy robić? Otóż po pierwsze, modlitwa do Trójcy Świętej to nie tylko czysta jakaś formułka. To jest nade wszystko wezwanie, by w głębi serca doświadczyć obecności Ojca, Syna i Ducha Świętego w naszym życiu. Nasza modlitwa do Trójcy Świętej nie powinna więc być tylko takim rytualnym odpędzaniem much czy czegokolwiek innego, co często dzieje się w naszej przestrzeni, kiedy wchodzimy do świątyni, przechodzimy koło krzyża, co robimy jakieś dziwne znaki. To nie powinno być tylko takim rytuałem, ale taką prawdziwą relacją z Panem Bogiem, w którego wierzę. Ojcem, który jest źródłem, Synem, który o sobie powiedział, że jest drogą, i Duchem Świętym, który bez wątpienia jest tą siłą, której się nie da opisać i ogarnąć, która prowadzi nas każdego dnia do Pana Boga. Moi drodzy, robiąc podsumowanie, bo mam świadomość, że już przekraczam czas. Wprawdzie nie śpicie, dzięki Bogu, więc jest lepiej niż ostatnio. Ale chciałbym, byśmy Uświadomili sobie, że to właśnie ta relacja z Trójcą Świętą jest kluczowa, ponieważ przynosi ona owoce Ducha Świętego w naszym życiu. To dzięki relacji z Trójcą Świętą zaczynamy żyć miłością, zaczynamy odczuwać radość wbrew temu, co logika podsuwa. Wokół nas dzieją się różne ciężkie, trudne, niewyjaśnione sprawy dotykające nas cierpienia, a my jesteśmy ludźmi radosnymi, którzy potrafią mimo wszelkich zagrożeń wypracowywać pokój, którzy mimo ogromnych nerwów i stresów potrafią wykrzesać z siebie cierpliwość, dobroć, uśmiech, wierność, łagodność, opanowanie. To są wszystko te dary, które są owocami relacji, tym kluczem relacji dzięki właśnie właściwej relacji z Trójcą Przenajświętszą. I poprzez utrzymywanie tych relacji z Trójcą Przenajświętszą zaczynamy odkrywać to, co jest najistotniejsze w naszym życiu, a często o tym zapominamy, bo mówimy, no będzie dobrze, będzie dobrze, ale dlaczego będzie dobrze? Ponieważ mam świadomość, że Bóg jest przy mnie. I w tym sensie, w tym momencie odkrywam sens i cel mojego życia. A to prowadzi mnie w końcu do harmonii z Bożym planem i do pełnego przeżywania oboma płucami swojego życia. Wbrew znowu temu wszystkiemu, co się wokół nas dzieje. Moi drodzy, Trójca Święta ukazuje nam, że Bóg nie jest jakimś abstrakcyjnym rządcą, który stworzył świat, rzucił ten świat, niech sobie leci i nim się nie interesuje. Nie jest kimś bardzo odległym, nie jest nieczuły. Jego miłość, o których mówimy, to nie tylko puste słowa, to nie tylko wyuczone regułki, ale prawdziwa rzeczywistość, w którą możemy się włączyć poprzez naszą modlitwę, poprzez tę relację, o której przed chwilą mówiłem, z osobami boskimi, z Ojcem, Synem i Duchem Świętym. I tak już na koniec zastanawiam się, co zrobić, żebyście spróbowali to jeszcze lepiej zrozumieć. W 2017 roku został, chyba dobrze pamiętam, nakręcony film na bazie książki Chata. Znakomity film kanadyjski, jeżeli dobrze pamiętam, amerykańsko-kanadyjski, który opowiada pewien dramat człowieka, który przeżywa utratę córeczki, nie może się z tym pogodzić. I w pewien weekend zostaje zaproszony właśnie na taką farmę, do takiej chaty odległej. I już nie będę opowiadał dalej, bo jak Ktoś to ładnie to teraz się nazywa, nie będę wam spoilerował filmu, ale w tym filmie ukazane jest wiele kontrowersji dotyczących pewnych tam spraw związanych z teologią. Tutaj się teologowie zaczynają sprzeczać, czy to jest zgodne, czy niezgodne. Ale jeżeli zechcecie obejrzeć ten film, spójrzcie, jak Bóg Ojciec, jak Syn Boży i Duch Święty, bo to jest właśnie spotkanie z trzema osobami boskimi, przepięknie wyjaśnia temu człowiekowi przepełnionemu cierpieniem i ranami swojego przeżycia. Wyjaśnia krok po kroku całą jego historię, historię jego życia i do czego to doprowadza, do czego doprowadza właściwa relacja z Trójcą Przenajświętszą. Bardzo Was zachęcam, byście sobie spokojnie obejrzeli ten film i myślę, że to będzie takie dopełnienie tego, co dzisiaj Wam powiedziałem. Gdzie ten film obejrzeć? No dobre pytanie. Ten film jest bez wątpienia na wielu platformach tych tak zwanych VOD w telewizji. Jeżeli macie telewizory z tymi aplikacjami, to być może, nie wiem, czy na Netflixie nie jest obecny. Wiem, że jeżeli wpiszemy chata film w przeglądarkę w Google, wyskoczy Wam wystarczająco dużo propozycji, więc nie będę w tej chwili Was odsyłał do takiej czy innej platformy streamingowej. Z pewnością znajdziecie. Natomiast warto ten film naprawdę obejrzeć. Raz, drugi, trzeci, a jeżeli jest taka potrzeba, by jeszcze lepiej to przeżyć, to zachęcam, by sobie wziąć książkę do ręki i ją przeczytać. Czyta się znakomicie i ja ją czytałem, no nie powiem jednym tchem, bo to bym skłamał, ale ją przeczytałem bardzo szybko, więc bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do tego, by ten film czy książkę przeczytać, bo ona nam troszeczkę, nie mówię, że otworzy, troszeczkę pomoże zrozumieć relacje między Trójcą Przenajświętszą. Bardzo Wam dziękuję za to, że wytrzymaliście tę dzisiejszą katechezę trudną. Zapraszam również za tydzień na katechezę, a zapraszam na mszę.